Siemanko, z tej strony Nexiuzzz. Dziś zabiorę Was w podróż po najbardziej tajemniczych i wciąż niewyjaśnionych zjawiskach, które obserwują naukowcy z całego świata. Oto top dziesięć kosmicznych tajemnic, których nadal nie potrafimy wyjaśnić. Numer dziesięć. Sygnał Wow. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym siódmym roku teleskop radiowy w Ohio zarejestrował sygnał trwający siedemdziesiąt dwie sekundy. Był tak mocny i tak nietypowy, że astronom Jerry Ehman zaznaczył go na wydruku jednym słowem wow. Do dziś nikt nie potwierdził, skąd sygnał pochodził, nie powtórzył się ani razu. Nie była to gwiazda, nie była to planeta, nie był to też satelita. Czy to błąd sprzętu? Mm, czy pierwszy ślad obcej cywilizacji? Numer dziewięć. Ciemna materia. Wszechświat powinien się rozpadać, gdyby był złożony tylko z tego, co widzimy, a jednak trzyma się w całości. Coś tworzy niewidzialny klej, który utrzymuje galaktyki razem. Nazywamy to ciemną materią. Ale nikt nie wie, czym właściwie jest. Nie świeci, nie odbija światła, ani nie reaguje jak zwykła materia, a mimo to stanowi osiemdziesiąt pięć procent całej masy naszego wszechświata. Numer osiem. Ciemna energia. To jeszcze dziwniejsze. Zamiast spowalniać rozszerzanie wszechświata, przyspiesza. Jakby jakaś niewidzialna siła wypychała galaktyki od siebie. Naukowcy nazwali ją ciemną energią, ale to tylko nazwa. Nie wiemy, co to jest, skąd się bierze i dlaczego działa, a odpowiada za około siedemdziesiąt procent wszystkiego, co istnieje. Numer siedem. Superpustka. W kierunku gwiazdozbioru Erydanu znajduje się gigantyczna strefa kosmosu, gdzie prawie nic nie ma. To tak zwana superpustka. Możliwe, że największa struktura tego typu we wszechświecie. Nikt nie wie, dlaczego w tym obszarze jest tak niewiele galaktyk. To tak jakby ktoś wydłubał część wszechświata. Numer sześć. Ciemna filamentacja, kosmiczna pajęczyna. Wszechświat tworzy gigantyczną strukturę przypominającą pajęczynę. Włókna z ciemnej materii i gazu rozciągają się na setki milionów lat świetlnych. Problem? Nie wiadomo, jak powstały i dlaczego tworzą aż tak zorganizowane wzory. Numer pięć. Wybuchy gamma. W ciągu zaledwie kilku sekund potrafią wyemitować więcej energii niż Słońce w całym swoim życiu. Rozbłyski gamma są największymi wybuchami w kosmosie i jednocześnie największą zagadką. Nie wiemy, co dokładnie je powoduje, a gdyby taki wybuch zdarzył się w naszej galaktyce, życie na Ziemi mogłoby przestać istnieć w ułamku sekundy. Numer cztery. Międzygwiezdny obcy obiekt. W dwa tysiące siedemnastym roku w Układzie Słonecznym pojawił się bardzo dziwny obiekt. Nie był asteroidą ani kometą. Nie wyglądał jak nic, co znamy. Poruszał się tak, jakby coś go napędzało, ale nie miał ogona ani gazów. Był cienki, długi, jak kosmiczna igła. Naukowcy nie potrafią wykluczyć, że to sztuczny obiekt międzygwiezdny. Numer trzy. Magnetary.
Magnetary to gwiazdy neutronowe o polu magnetycznym tak silnym, że gdybyś znalazł się w odległości tysiąca kilometrów, mogłoby wyrwać atomy z twojego ciała. Skąd się bierze tak potężna energia? I czemu nie każda gwiazda neutronowa zamienia się w magnetara? Tego nie wie nikt. Numer dwa. Wielki wyrównany kwazar. Istnieje grupa kwazarów tworzących strukturę o długości czterech miliardów lat świetlnych. To tak ogromne, że łamie obecne modele kosmologii. Według teorii tak wielkie struktury nie mają prawa istnieć, a jednak istnieją. Numer jeden. Granica wszechświata. Największa zagadka. Jeśli wszechświat ma granicę, co jest za nią? Pustka? Inny wszechświat? Albo kolejna warstwa rzeczywistości, której jeszcze nie rozumiemy? Nie mamy pojęcia. Każde z rozwiązań jest równie przerażające, co fascynujące. W tym odcinku ode mnie by było na tyle. Napisz w komentarzu, które z tych zjawisk najbardziej Cię zaskoczyło, a jeśli chcesz kolejną część, zostaw suba i łapkę w górę. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.